Witam moi mili, z tej strony DeeJaY Dawid, no a dzisiaj sobie zagramy w Balla 3D. No, trochę ścina, mój komputer jest do dupy, tak. Po prostu nie da tak się grać, że po prostu głowa mała. No, więc troszkę sobie tu pogramy, powiem co i jak i później będzie koniec odcinka, no. Więc na początku w sprawie mojego kanału. To jest mój pierwszy odcinek, wiem, laguje, wszystko będzie źle oglądać, wiem, wiem. Później to poprawię. Ale no niestety, taki mój komputer, no. I to jest mój pierwszy odcinek na moim kanale, więc proszę nie hejtować, no dobra, film bez hejtów, no to prawie niecodzienność. No, dobrze. Więc jeszcze info, no jakie tu info? Będę wrzucał odcinki tak może w środy i w weekendy. No, tak najczęściej. No. No to byłoby na tyle. No to ja kończę, no bo to gówniane jest, bo lagi są. Później w następnym odcinku się zobaczymy. Na razie wam wszystkim cześć i piąteczka, chociaż nie mam kamerki. Dobra, na razie. Jeszcze raz.